Witam was, kochani, bardzo serdecznie, że wy, kochani, że wy kochani, razem, kochani, w ósmym odcinku Przygody z Wiktorkiem, kochani. Witam was, kochani, bardzo serdecznie. Witam was. Łapeczkę na kanale. Zapraszam dzisiaj tak. Jeszcze tego nie ogarnam, ale muszę to... Przepraszam. No i po co? Ale muszę to ogarnąć, naprawdę. Postaram się. O, ziemniak mi dropnął. <laughs> Nie potrzebuję, ale dobra, przyda się. Może się przydać, ale nie dzisiaj, kochani. Jak mówiłem, tak zrobimy. Dzisiaj, kochani, sobie będziemy dekorować. W sumie będziemy sobie dzisiaj mieć dekorację, kochani, więc tylko sobie tylko udekorujemy dzisiaj naszą ala, naszą, powiedzmy, bazę, bazę, no już można powiedzieć, no, no jak to mogę powiedzieć, no naszą ekspiarkę, tak, która no w końcu jest naszą ekspiarką, tak. Więc będę musiał i tak w końcu, kochani, wziąć to wszystko i to wszystko, kurde, pousuwać, bo tam u siebie mam trochę tego, ale trochę zwolniłem miejsca ramu, więc chociaż jest dobrze, że to zrobiłem, więc no mogę od siebie, na tyle od siebie mogę powiedzieć, że bardzo dobrze. Dobra, dzisiaj, kochani, tak, dzisiaj zrobimy coś takiego. Dobra, cyk, cyk, cyk. Glowstone nie, bo jeszcze byłem w Netherze i byłem na wyprawie długiej. I długo wracałem do domu i mam ogólnie ten, jak widzicie, tego. To sobie znalazłem, więc no jest fajnie, fajnie. Bo, że fajnie, że to znalazłem. Bo to jest bardzo przydatne, wam powiem. To raz, a dwa, że jest przydatne. No jeszcze mi się ziemniaki w ogóle sadziły. Kartofelki. Jakieś snajki, snajki. Dobra, teraz tak, potrzebuję... Czego ja potrzebuję? Jakiegoś drewna, tego potrzebuję na pewno. Bo to sobie zrobimy trochę inaczej. W takiej zasadzie, żebym tu takie cienie, że wiecie, o co mi chodzi, bo tu jest woda. A wiecie, a jak jest woda, to jest lepiej, żeby też było, wiecie, dobrze zrobione. No. Jest tak. Jest w porządku.
Mhm. Dobra, super, super. No i mamy pierwszą. A to, kochani, nie wiem co z tym właśnie. Co, zastanawiam się, ale dobra, wiecie co zrobimy? Szybkie. I tak muszę to w końcu wymienić, więc zrobimy coś takiego, żeby to było bezpieczne. Bezpieczna wymiana. To sobie o, cyk. Cykniemy sobie, bo to będzie jak najbezpieczniej. Góry i tak nie widać, więc się tego nie martwię. A i tak nie ma baby zombiaków, więc jakby no one się same tłoczą, więc nic mamy zrobione. Dobra. Tu jeszcze muszę podokańczać. Więc sobie podokańczam. No i tak to będzie, tak. A dzisiaj będzie króciutki odcinek, dzisiaj wyjątkowo, bo wiecie, nie będę tak dzisiaj, nie mam dzisiaj, wiecie. Dzisiaj, jutro będzie taki, na środę będzie trochę lepszy. Bo dzisiaj wyjątkowo zrobimy trochę krótszy. Żeby był trochę krótszy, tak, bo ja też potrzebuję trochę takiego. To już kochani poza odcinkiem sobie zrobię, jeśli nie będę wam tych męczył, nie będę was tym męczył. Bo wiecie, zanim ja to zrobię, to jeszcze muszę pomyśleć nad tym, więc... Więc nad tym, kochani, trzeba pomyśleć. Bo tu będę musiał trochę jeszcze tutaj doładować tego wszystkiego. Więc jakby może to być zarazem w porządku. Wiecie. Więc na pewno. Wiecie, no moja ani praca zawsze polega na tym, że, że albo robimy, albo nie robimy, tak? To wiecie, to jest prosta rzecz po prostu, taka na logikę po prostu. No tyle mogę powiedzieć, że na logikę tak wygląda zawsze. U mnie, że albo tak, albo nie. No, no musi być, musi być taka decyzja ogólna. Dla mnie tak albo nie. A jeśli jest tak, to najważniejsze, że jest dobrze. Tak zawsze o to tym chodziło, więc... No jasne, co ci no gdzie jeszcze?
A, więc zawsze tak się wylewać będzie, bo to tak zawsze jest z tymi otworami nie tak. Tak zawsze będzie, więc to nie ma co się przejmować. No, dobra. Słuchajcie. Nie, nic nie wylewa się, nic. Na szczęście nie. Dobra, kochani, to będzie trochę inaczej. <clears throat> Bo mi braknie, niestety. No ale dobra, to już chyba możemy już. Będzie trochę inaczej. Wiecie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No i gotowe. Mamy, mamy, super. No to powiem, że bardzo ładnie mi się bardzo podoba. Ten styl bardzo. No bardzo ładnie. Schludnie i ładnie. I przyjemnie i, i schludnie przede wszystkim. A to można tak siedzieć. Gdzie tu jest woda, więc tu musimy zrobić. Bo zawsze było tak, że jak nie ma wody, to zawsze było to nie ma tam gdzie. Więc kochani, tak, ja wam dziękuję za dzisiaj. Jutro będziemy, dziś w kolejnym odcinku będziemy robić tutaj, e, tutaj tak, tu będzie enchanting i zrobimy farmę brodawek. Ja wam pokażę gdzie, ja sobie naszykuję miejsce i wam pokażę. Dobra, więc na razie trzymajcie się, do zobaczenia. Trzymajcie się, no i cześć.